Chyba nie powinno to tak wyglądać. <laughs> Powrót do Harran w Dying Light dwa. Witam was, ludziki, tutaj Kora. Dzisiaj będziemy mieli możliwość powrócenia do pierwszej części Dying Light, ale nie w Dying Light jeden, tylko w Dying Light dwa. Nie wiem jak wy, ale ja jestem mega podjarana tą mapką. Dzisiaj zostaniemy nocnym biegaczem i naszym zadaniem będzie zdobycie antyzyny ze zrzutów, które na tej mapie się pojawią. Będziemy musieli je zdobyć, zanim ktoś nas ubiegnie i zanim zajdzie słońce. I jak widzicie na ekranie, dzisiaj nie startujemy z bazowej gry, tylko z narzędzia deweloperskiego. Dzięki temu mapa nie będzie miała żadnych lagów i będziemy mogli w nią normalnie zagrać. Także ruszajmy do boju i zdobądźmy antyzynę potrzebne dla mieszkańców naszej wieży. Cześć, Piciu. Cześć. Cześć. Co to za miś? Co to za miś? Co to tutaj za miś jest? Mm. No dobra, to jesteśmy na mapie w Harranie. Już patrzcie na te budynki, co tutaj są. Już widać, że to jest z pierwszej części Dying Light. Okej, jakie mamy bronie? Zawsze mnie to ciekawi. O, kastet. Uuu, to było... <laughs> To wygląda jak kostka Rubika. <laughs> Okej, dobra. <laughs> Ciekawe bardzo. Nie no, ale wow, ale się jaram, ja pierdzielę. Dobra, lecimy. E, jakie mamy pierwsze, pierwsze zadanie do zrobienia? Patrzcie w ogóle. Mamy cały Dying Light po angielsku. Mm. Mamy pozyskać antyzynę z pierwszego zrzutu. Okej, dobra, to idziemy. Jak zwykle mi ścina wszystko. Ale lag! A! To chyba tak nie powinno wyglądać. Chyba nie powinno to tak wyglądać. <laughs> O, co my tu mamy? Ludzików Raisa. O, nie mówią tu na dole.
Okej. Tak, mamy dwie opcje do wyboru. Możemy im zostawić ten zrzut albo po prostu ich zabić i pozyskać go dla siebie. Także nie wiem jak wy, ale ja raczej jestem skłonna wybrać tą drugą opcję. Patrzcie, jak on broń w ogóle trzyma. <laughs> Ale mi skopadał. O nie! Spitalej. Okej, oni są mocni. Zombiaki nie są już takie mocne, ale oni już są. <laughs> Patrzcie, jaki on ma strój. Jest prawie goły i wesoły. Dobra, mamy to. A tu coś mamy? Mm. Nie, nic nie ma. Okej. To nie. To. O, mamy jakąś lepszą broń. Zobaczmy sobie. To jest broń oburęczna. Mm. Ja raczej za takimi nie przepadam. Bardzo, bardziej wolę jednoręczne, yy, szybsze. Uuu. Dobra, pozabijam ich tutaj, żeby mi czasami nie przeszkodzili, bo widzę, że tutaj musimy otworzyć bramkę. A tak, bo w ogóle zrobiliśmy ten pierwszy zrzut. A zobaczmy, co my tu mamy za zadanie. A, czyli już mamy iść do tego drugiego zrzutu. Okej. To lecimy. Mm. O, tu już jest większy przeciwnik. No nie, no ale oni nie są mocni. O kur... O nie!
Co teraz? Widzę, że tutaj mnie odrodziło na początku. Więc musimy jeszcze raz przejść. Ale całe szczęście nie zaczynamy dosłownie od początku całej mapki, że musimy zdobyć też ten pierwszy zrzut. Tylko od razu idziemy do tego miejsca, w którym zginęliśmy. Patrzcie, widzicie? No on był na dwa hity. I co to za wyzwanie? Nie podoba mi się. Nie podoba mi się to. Nie wiem, a może chodzi o po prostu sam, samą jakby fabułę tego, tej mapki? Papa. <laughs> Trochę i mamy do zabicia, ale tym razem rzeczywiście musimy ich zabić. Mm. No i też na dwa hiciki. Też na dwa hiciki. A oni coś dają w ogóle, czy nie? Czy nic nie dają? Dajcie coś, proszę. Szkoda, że apteczek tutaj za bardzo nie mamy. W sumie nie ma tutaj żadnych takich mini skrzynek, w których są jakieś fanty. Ale dobra, mamy antezynę. Okej, co dalej? Aha, tam jest... Tam jest jakiś ten... Potworek. A patrzcie! <laughs> Patrzcie, jak on stoi. <laughs> Ojej, ale... On się zlagował chyba. Kurczę, a my tu przejść nawet nie możemy. Ani w tą, ani we w tą. Mm. Nie no, on się zlagował ewidentnie, bo tu jest jakaś przepaść. A... No i co teraz? No bo on chyba miał coś zrobić, a ja nic nie mogę zrobić. A tu możemy jeszcze na niego <laughs> spojrzeć. On stoi normalnie jak człowiek, nie?
Ojej, co tu się dzieje? Może spróbuję jakoś inaczej przejść? Może będzie jakieś, jakieś inne przejście? Wydaje mi się, że nie. Ej, no co teraz mam zrobić? Mam zrzut. Tu jest pokazane, że mam chyba tego potwora zabić, ale on nic nie robi, on stoi człowiek. O. Ej, dobra, nie wiem. A, a mam granaty, mogę spróbować jeszcze go granatami zabić. Kurde, serio? Poważnie? <laughs> Nie. Dobra, pójdźmy tam jeszcze raz. Jeżeli się nic nie zmieni, to wezmę, wyłączę, włączę mapkę i spróbuję jeszcze raz po prostu tutaj przyjść. Ojej, no tutaj jest znowu ten potworek. O, patrzcie, to jest ten! O nie, no, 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 no. On też jest na dwa hity. Ja pierdzielę, on jest straszny. On jest straszny, co nie? No dobra, pot- potworki się pokazały. Może tamten też się pokaże. No dobra, nie. On nadal jak stoi tam, to stoi. A ja chyba nic nie jestem w stanie zrobić. Chociaż w sumie tym granatem nie udało mi się w niego walnąć, tylko siebie <laughs> zabiłam. To spróbuję jeszcze raz może. Wezmę, odbiję ten granat od ścianki. No nie tak miało wyjść. To nie tak miało wyjść. Dobra, wezmę jeszcze raz, przejdę tą mapę. Zobacz, czy to jest jakiś lag, czy o co chodzi. Czy może tutaj jest coś więcej. Dobra, przeszłam to jeszcze raz i nadal jest tak samo. Gościu po prostu tam stoi, nic się nie dzieje. Dupa, chyba nie przejdziemy tej mapy. Chyba że... Chyba że po prostu poszukam na necie, czy sam autor coś napisał na ten temat, bo tak też być może. Na głównej stronie modyfikacji gościu napisał, że no najlepiej odpalić tą mapę za pomocą tych narzędzi deweloperskich, ale jeszcze w komentarzu na dole gościu właśnie napisał, że update zepsuł mapę, że postara się to naprawić w weekend, ale to było w dwa tysiące dwudziestym trzecim, siódmego listopada. Chociaż w sumie on tu odpowiedział na komentarz, że na P S cztery nie może się to odpalić. Wydaje mi się, że on po prostu, nie wiem, że ta mapa się zepsuła całkowicie po tym update'cie i, i po prostu nie można już przejść tej mapki.
Ale dupa. Ale dobra, to jeszcze nic straconego, bo mamy jeszcze jedną mapkę, która rozgrywa się w Harranie. Jest ona troszeczkę gorzej oceniana i ma trochę mniej pobrań, ale to nic straconego. Zobaczmy, co tutaj będzie się działo. Dobra, mapka nazywa się Return to the Slums, czyli powrót do slumsów. A tutaj w ogóle nic nie było opisane, jeżeli chodzi o jakąś fabułę, tylko że po prostu powracamy do slumsów z Dying Light jeden. Okej, się załączyło. Mm, dobra, pierwszy... O, monety? No dobra, bronie jakie mamy. Słabe. Ale może to i lepiej, bo przeciwnicy przynajmniej będą trudniejsi do odstrzału. No dobra, okej. Um, mamy mapkę. Zobaczmy, czy mamy może jakieś zadanie. Nic nie mamy. Nic nie mamy. I co teraz? A mamy mapę? Nie, no oczywiście, że nie mamy. No jak... Są jakieś... Słyszeliście ten dźwięk? O, był dziwny. Są oczywiście zombiaczki. Są zombiaczki z Dying Light jedyneczki. Kurczę, generalnie ja tak myślałam sobie w sumie nad tym, bo w Dying Light jedynce te mapki mi się podobały bardziej. I tak sobie pomyślałam, że może zacznę drugą serię, tylko tym razem z Dying Lighta jedynki i pokażę wam mapki, które tam się znajdują. Jest tam jakaś konkretna fabuła. Przede wszystkim tych mapek tam nie jest za dużo, no ale zdecydowanie są o wiele ciekawsze niż te, które są tutaj. W sumie i tak wam pokazuję mapki, które są najlepiej oceniane, które mają najwięcej pobrań. Także no nie wiem, pomyślę, bo może jednak zmienię zdanie i zacznę w ogóle jakąś inną serię gierek. Okej, czyli w sumie tutaj nie mamy jakiegoś zadania, jest sobie mapka, możemy sobie ją pozwiedzać. Tutaj jest jakiś potworek. Możemy się z nim, myślę, pobawić, zobaczyć, czy rzeczywiście przez to, że bronie nie są za dobre, czy będzie jakieś wyzwanie. Nie no, uwielbiam to, uwielbiam te wykończenia. O kurde, wyszedł do następny. Ajajaj. Ty, ginie. No, on nie jest już na dwa hity, tak jak w poprzedniej mapce. W ogóle tak się zastanawiam, bo w dwójce na pewno nie widziałam tego stwora. Ale czy w jedynce było? Właśnie nie jestem w stanie sobie przypomnieć. Wydaje mi się, że chyba była inna wersja tego potworka. A on jest jakiś inny.
Jep. No i dead. No dobra, no tutaj już było jakieś wyzwanie, ale oczywiście i tak za słabo. Ja no, ale popatrzcie na te budynki, na to wszystko, no wszystko wyjęte z Dying Lighta jedynki. Jeny, kocham, uwielbiam. No dobra, tutaj w sumie na tej mapce nie ma nic ciekawego. Myślę, że tą mapkę można traktować jako taką ciekawostkę. Jakby ktoś chciał wrócić na chwilę do Dying Lighta jedynki, ale nie chce mu się zbytnio pobierać pierwszej części, a ma na przykład dwójkę zgraną, to jak najbardziej może pobrać sobie tą mapkę. Oczywiście ona nie jest jakoś za duża, ale no czuć klimat jedynki. Także jakby ktoś chciał jeszcze raz chociaż na chwilę wrócić do pierwszej części, sobie pozwiedzać, popatrzeć, to jak najbardziej polecam. No i przede wszystkim ta mapka nie ścina za bardzo i przyjemniej się tutaj na niej chodzi, nie ma tutaj jakichś takich lagów. Jak tak chodzę, to też w sumie tutaj nie ma na przykład żadnej osoby, od której można wziąć questa. No po prostu taka mapka ciekawostka. O, patrzcie, tam się palma pali. <laughs> O, co tu się dzieje? O, tutaj możecie sobie zobaczyć idealnie, jak duża jest ta mapka. Można dojść do tamtych ostatnich budynków na spokojnie. No dobra, ja w sumie sądzę, że to chyba tyle na ten odcinek. Trochę dupa, że nie wyszło z tamtą mapką, z tymi zrzutami. No ale już nic na to nie poradzimy. Ale przynajmniej to, co zobaczyliśmy, to zobaczyliśmy. Było warto. Możecie sami to sobie ocenić. No, także mogę się już z wami pożegnać. Trzymajcie się cieplutko i bajo!